Cześć, dzień dobry. Z tej strony Blue Forest. E, kolejna torba, szoperka na zakupy. <laughs> Bardzo duża. E, czterdzieści sześć na czterdzieści dziewięć centymetrów. W takich odcieniach e, brązu, beżu, musztardowych. E, dół jest uszyty z brązowej ekoskórki, proszę, a góra, e, jest właśnie taka wzorzysta, e, bardzo ładna. Podszewka jest złota, pasuje do tych odcieni akurat, e, do tej barwy kolorystycznej. E, uszka uszyte są z tej samej tkaniny bawełnianej, bardzo są mięciutkie, delikatne, szerokie, długie na sześćdziesiąt cztery centymetry. E, cała torba powstała oczywiście z tkanin, e, z odzysku, jest to torba recyklingowa. Ekoskórka jest od pana tapicera, e, jest to odpad, e, tapicerski, który po prostu trafiłby do kontenera, bo jest to za mała ilość, żeby z niej zrobić mebelek, ale wystarczy, żeby zrobić fajną torebkę. E, górę kupiłam w second handzie, oczywiście jest uprana, wyprasowana, e, jest podklejona taką tkaniną fajną, troszeczkę usztywniającą, bo to jest taka dzie-, delikatna, mięciutka bawełna, więc żeby się lepiej trzymała, jest troszeczkę usztywniona. No i podszeweczka. Takie spokojne kolory. Jeśli ktoś lubi brązy, kolory musztardy, to w sam raz. E, zapraszam na Vinted. Życzę miłego dnia, serdecznie pozdrawiam, Blue Forest.